Hej, cześć, siemanko, ja się nazywam Pater i zapraszam was do przeniesienia się do nietypowej gry, jaką jest Princess Peach Showtime. Jest to gra na Nintendo Switch i tylko i wyłącznie na Nintendo Switcha. Nie ma jej dostępnej na żadnej innej platformie. Do tej pory Nintendo jest tą firmą, która twierdzi, że ich gry nie mogą się pojawiać na żadnych innych konsolach. A to jest z jednej strony dobre, bo jest plusem, że mamy tutaj... Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że tutaj jest od początku, bo demówkę ściągnąłem i trochę grałem. Nie grałem w pełniaka, więc nie wiem. Jeszcze spróbuję tą kamerkę sobie pomniejszyć. Wam aż tyle interfejsu nie zasłaniać. Powinno być git. O. Dawno mnie tutaj nie było i dawno nic nie nagrywałem. Wow. Dobra, jest chyba od początku. Ta gra zapisuje się na waszym koncie i żeby ją nie da się ponowić tutaj gry, dać nową grę, musicie po prostu wyjąć kartę, usunąć całą grę i zainstalować ją od nowa. To jest głupie z jednej strony, no ale to jest Nintendo, no czego chcieć od Nintendo? Nintendo ma swoje głupie pomysły, dalej jakieś tam kody do zapraszania znajomych czy inne rzeczy. Wow, super nowością w Nintendo Switchu jest to, że łączymy się przez Bluetooth ze słuchawkami. Po tylu latach od premiery, któraś aktualizacja to wprowadziła. Dalej nie mamy gier, które coś mówią. Mario Wonder miało jakiś zalążek tego, że coś tam mówimy, że się mówi coś tam w grze, ale generalnie Nintendo i jego pomysły zawsze kończą się tak samo.
Tutaj nie gadamy, tylko przeklikujemy. Jak sobie przeczytacie, klikamy dalej, czytamy, lecimy dalej. O, Stella tam coś tam nam powiedziała i lecimy dalej. Gra nie wymaga tego czytania. Jak zaraz zobaczycie, to to jest dosyć specyficzna gra. To nie jest jakaś gra wybitna, gra... Jakby to wypuściło coś innego niż Nintendo, to byśmy powiedzieli, że to jest niskobudżetowa gra, a że to wypuściło Nintendo, no to powiemy, że jest no nawet ta gra. I zaczynamy sobie pierwszą przygodę. Gra to jest Princess Peach Showtime i polega na tym, że jesteśmy w teatrze i rozgrywamy różne role, które się wydarzają na scenach naszego teatru. No i to jest pierwsza z nich. Drugie, długie czasy ładowania są. Proszę bardzo, lecimy tutaj. Jak sobie przeczytacie, ja będę to przeskipował bardziej niż to jest potrzebne nam do życia, bo po co nam to? Możecie kupić tą grę obecnie w promocji. MediaMarkt wyprzedaje tę akurat grę, jeżeli macie Nintendo Switcha, a chcecie jakąś luźną gierkę dla siebie, czy nawet dla dzieciaka kupić taką gierkę, no to jak najbardziej będziecie zadowoleni z tej gry, no bo jest dosyć sympatyczną grą. Demówkę możecie sobie ściągnąć, tylko uwaga, uwaga, demówka zapisuje stan gry i jak kupicie pełniaka, to musicie usunąć demówkę, wszystkie te rzeczy i dopiero możecie rozpocząć pełniaka, bo Nintendo. No i teraz klikamy sobie B. Ja mam tak Joy-Cony podpięte, więc ja tutaj mam Joy-Cony tak. Nie mam tego cuda do Joy-Conów, co się wkłada i wtedy macie imitację pada. Widzicie, są takie momenty, że te dialogi aż przynudzają. Że chcielibyście już akcję, chcielibyście, żeby coś się działo, ale niestety dialogi nam zamulają i Dobra, możemy iść. Tutaj wiadomo, wszystkie krzaczki, sraczki i tak dalej, trzeba to wszystko patrzeć. Co tutaj jest? O, możemy ich tutaj ocucić. Zbieramy tutaj takie monetki. No i tutaj pierwsi nasi taki jakby przeciwnicy. Pierwsi tacy trudni przeciwnicy. Tutaj pokazane jest w ogóle, jak mamy to robić. O, kwiatki. Wszystko kwiatki to są jakieś tam oświetlenie sceniczne. Widzicie. Thank you. I klikamy wszystko, żeby tutaj pobudzić to jakby do życia. Uruchomić. Tak. Dokładnie wiemy, jak to się gra, no bo wiadomo. I możemy lecieć dalej. Teraz tutaj musimy skoczyć, ale jak widzicie, tutaj nam się zmienia albo życie, albo pieniądze, albo większa ilość pieniędzy. Teraz robimy tak, żeby żyćko mieć. I widzicie, i żyćko, cyk. Jakbyśmy potrzebowali go, to by było super. Ma takie lekkie ścinki ta gra. W którym kierunku tutaj tym analogiem, suwaczkiem przesuniemy, to automatycznie mamy tutaj atak w dany kierunek. Widzicie? Ciężko jest to pokazać tutaj dla was na tej kamerce. No i odblokowaliśmy kolejne rzeczy. Tak. Dlatego mówię, czytanie tutaj dialogów praktycznie nie ma sensu, bo tutaj nie są nam na tyle potrzebne, żeby poczuć tą historię. Nawet osoby, które nie znają angielskiego, będą się przy tym świetnie bawić, no bo to jest typowa gra, taka prosta gra dla dzieci. My przejdziemy pierwszy świat i w każdym odcinku będzie jeden świat, jedna scena. W każdej scenie coś się zmienia. Wiadomo, pierwsze są najdłuższe, z tego względu, że pierwsze oznaczają to, że będziemy mieli jakieś tam filmy pokazowe, instrukcje, co robić. No i teraz tup, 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 tup. Nie ma tutaj ruchowych rzeczy. Nintendo próbuje na siłę czasami wciskać te ruchowe rzeczy, no ale nie mamy aż tego tu. I cyk. I uratowaliśmy ziomeczka. On nam wyparował. Lecimy dalej. Teraz tutaj na górę.
Tak, musimy wszystko zobaczyć, bo odblokowujemy takie specjalne gwiazdki. I jak tutaj sobie zobaczycie, podejdziemy do ziomeczka, on tutaj coś nam powie, albo nie powie. Robimy to. Zbieramy mamonę, nam się może przydać, chociaż nie wiem do czego. Cyk. Grube hajsy. Tipy jak na TikToku, znaczy te gifty. Lecą monetki jak na TikToku. No i dostaliśmy nagrodę. No, siemeczku. Tak, super job. On jest zadowolony, my też. Tutaj musimy uważać. No i tutaj roślinkę, lub widzicie? Drogie panie, drogie dziewczyny, jeżeli widzicie ten materiał, zobaczcie. Wasza wstążka do... O, ja nie będę udawać, że śpią. O, ja im potrzebuję magicznej mocy, miecza, wstążki do włosów. No i teraz możemy wejść dalej tutaj, zobaczyć, co tutaj jest. Tu jest jakaś gwiazdka kolejna. Cyk, mamy gwiazdkę. I na dobrą sprawę to już jest koniec, bo to w demówce macie. Sobie zobaczycie taką demówkę, to to jest to. Teraz będzie D'Artagnanem albo tym kotem ze Shreka bardziej. Gra nam się kończy, jak pójdziemy z powrotem z interfejsu, nie? To tak jakby poczekalni? Tak. Tutaj już nie mamy wstążki. Nie dupniemy dziada.
I cyk. No, później się nauczymy jakichś tam innych ataków. Wiem tyle, bo przeszedłem właśnie demówkę. Zobaczcie, ominęliśmy dwie gwiazdki na dole. Tam mieliśmy dwie jakieś gwiazdki. Tutaj cyk, potężny atak. Jest genialna. Nie wiem, czy ominąłem, ale jeżeli wiecie, to napiszcie to w komentarzu. Tak zachęcam was, żebyście dali łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, udostępnili. Zapraszam was na TikToka, na live'y. Oho. Specjalny atak wykonałem. Dobra, kolejne ziomeczki. Chodź tam. I zobaczcie, jak tutaj wyginam śmiało ciało. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale wyginam śmiało ciało. Dobrze, dobrze. Dobrze, że ta gra nie była w pełnej cenie. Bo wiecie, kupić ją za 100 parę złotych, a kupić ją za 230 prawie, bo tyle kosztują gry na Switcha. No to jednak trochę różnica cenowa jest. Czy ja mogę tu coś? X. Aha. No dobra, coś odblokowałem, czego wcześniej nie widziałem. A, ukryty poziom! To do wygrania jest tutaj. O, gwiazdka kolejna. Dobra, jak stąd wyjść? Okej. A, dobra. Już wibruje. Jak sobie przytrzymacie te ZL i ZR, to wtedy możecie to użyć. Dobra.
Musimy dojść do bossa. Mało życia mamy tutaj, to jest to. Ale życie można z tych podobno. No. Mamy drugie żyćko, więc nie jest źle. Dobra, mamy tu jakiegoś grubasa. Dziękuję. I teraz tego. Cyk, panie. Panie, atak normalnie godny księżniczki Peach. To jest chyba jedna z nielicznych gier, gdzie księżniczka Peach jest taka odważna. Zawsze robili, że księżniczka Peach nie jest aż taka odważna. Control. Musimy tutaj kontrolsy sobie zobaczyć z Stelli. Aha. Aha, to już. Okej. Dziękuję. Tutaj też kontrolsy musimy sobie zobaczyć. L, znaczy lewy analog plus B. Dobra, jeszcze tutaj coś. Aha. Że po prostu ich tak szpikujemy. A, nie chce mi się za nim ganiać. Dobra, żyćko jest. Super. Jak widzicie, trochę przekombinować można tutaj. To ja tutaj odblokowuję. Dobra, spadam stąd. A, żyćko, gwiazdka. Dobrze. I lecimy dalej. Tutaj mamy... Ale kasy się sypie z nich. Zobaczcie, ile kasy mamy. Były gry, gdzie Księżniczka Peach można było wybrać w historii Nintendo, ale to zazwyczaj nikt nie wybierał, a główną grą to były na 3DS-a, na jakiegoś DS-ka za dawnych czasów. O, mamy bossa. Cyk.
Aha, dobra. To jakoś musimy tutaj... Odzyskaliśmy w każdym bądź razie życie. Dobra. Okej. Automatycznie tak trochę lecimy. Cyk. I tutaj cyk. Pyk. Teraz on się położy, a my musimy skoczyć. Tak trochę czasówka taka. Mamy to! Woo!
Like that.
Woohoo!
Thank you very much.
Thank you very much! Zobaczcie, prawie wszystkie, gdyby nie te dwa zginione. Nie wiem, gdzie one są. O! Coś dostaliśmy. 8. I cashu dodało nam. Tak, kontynuujemy. To znaczy gra będzie nam kontynuowała, a my pewnie zakończymy już ten pierwszy odcinek. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, jakie długie czasy ładowania są tutaj. No, tak, to będzie tyle, moi drodzy. Ale to jeszcze kilka sekund. Jeszcze sobie przeskipujemy. Zapraszam was na Patronite'a, moi drodzy. Tam też możecie wesprzeć rozwój tego kanału. Na jeszcze lepsze materiały, na jakieś tam recenzje i inne rzeczy. No i dodatkowo wy też możecie stamtąd coś dostać, jeżeli będziecie wspierającymi. No i dodatkowo pojawicie się na końcu czy na początku filmu każdego, jeżeli się pojawi. I dziękuję wam bardzo serdecznie. Zapraszam was też na stronę, linki macie na dole wszystkie, ale zachęcam was na stronę i CupSell, gdzie możecie znaleźć kubki, koszulki i tak dalej. Zapraszam was również na stronę, gdzie możecie wypić ze mną wirtualną kawę. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, a na przykład lubicie kawę, chcielibyście wirtualną kawę ze mną wypić, to jak najbardziej was zapraszam. Tam są progi chyba od 5 zł.
Więc myślę, że to nie jest aż taką dużą kwotą, żeby nie wesprzeć rozwoju kanału, bo dzięki temu możemy kupić to nowe gry albo lepsze materiały stworzyć dzięki waszemu wsparciu. Dziękuję wam za pierwszy odcinek z serii Princess Peach Showtime. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. To będą takie krótkie odcinki, gdzie będziemy sobie grali w Princess Peach Showtime. I do zobaczenia. Trzymajcie się i do następnego. Papatki.